Brawo, tylko oddaje prowadzenie.
Póki jeszcze nie przyjdzie żadna oferta. Witam Was w odcinku piątym serii FIFA 12. Hej, witajcie w kolejnym odcinku naszych przygód z Arsenalem. Dzisiaj zajmiemy się dwoma zespołami, a mianowicie Sunderlandem w Pucharze Anglii oraz zespołem Newcastle w naszej lidze. Tak więc może zobaczmy sobie skład, jakim wyjdziemy na najbliższe spotkanie. Czy chłopaki są pomęczeni? Troszeczkę Miyachi jest zmęczony, ale czy jest jakiś zmiennik dla niego? Jak najbardziej. Może niech wejdzie Mertens powiedzmy, a Gervinho zagra sobie na drugim skrzydle. Czy Walcott siedzi na ławce? Nie, w takim razie wejdziesz sobie za Ashawar. Ojej, Wilshere nie gra. Widzę, że tutaj ostatnio mieliśmy spore porządki. Czy ja gdzieś przekopuję Walcotta? No tak, tutaj jest. Na pewno Arteta musi co najmniej usiąść na ławce oraz Wilshere wrócić do podstawowego składu za, powiedzmy za Diabiego. Ok? I zamiast Benayuna Arteta chyba lepiej się sprawdzi. Jest to Puchar Anglii, więc w miarę dobrym składem musimy raczej wyjść. Okej, Ogbonna niech jeszcze troszeczkę pogra. No musisz troszeczkę levela nabić. No masz niezbyt wysoki. Ramsey może usiąść na ławce? Zamiast tego gościa? A reszta powiedzmy, że może na razie posiedzieć sobie na trybunach. Okej, tak więc zobaczmy sobie, jak wyglądają pary innych spotkań. Aha, będziemy mieli aż dwa spotkania w każdym razie. Uuu. Fajnie było trafić na któryś z zespołów zespołów, które grają 4 marca. Bo Manchester United albo Liverpool, no to nie byłby zbyt fajny przeciwnik. Tak więc możemy już sobie przejść do naszego spotkania. Jak wyglądają stroje, są jak najbardziej ok. Mam nadzieję, że Bendtner nie będzie w stanie nas powstrzymać i nie będzie starał się pokonać naszego bramkarza, bo jak wróci do naszego klubu, to chyba nie będzie miał zbyt przyjemnego życia. Tak więc ja was teraz zapraszam na skrót i oczywiście usłyszymy się zaraz po nim.
Ładna akcja, prawidłowa reakcja sędziego, zawodnik był faulowany. Szkoda, bo atak zapowiadał się naprawdę interesująco. Arbiter pokazuje żółtą kartkę, myślę, że słusznie.
Tak, tym bardziej, że nam się gra niepotrzebnie zaostrzyć.
Ładne zagranie. Zobacz, Włodek, z jaką łatwością strzela! I za chwilę szansa po strzale głową. Gol, ładny początek, pierwsza bramka.
No, trzeba pochwalić go za to podanie. Czy to wykorzysta? Odbił piłkę. Kto pierwszy dopadnie do piłki? I mamy gola, proszę państwa. Patrząc na powtórkę, można powiedzieć, że przeciwnicy sami prosili się o tego gola. Doskonale. Dobre zagranie. Aj, jaka bramka! Ależ urwał się spod opieki i głową umieścił pięknie piłkę w bramce. Dobre podanie. Jest szansa! O la la, jaka bramka! Najwyraźniej to jest dzisiaj jego dzień. Brawo, ładnie podał. Jest! Znakomicie! Trener wprowadza dwóch rezerwowych graczy. Oddał piłkę, przedarł się przez obronę. Teraz okazja dla Arsenalu. Zdecydował się na strzał. Zdobywają bramkę. No tak się zastanawiam, patrząc na powtórkę, Włodek, czy Arsenal kiedyś skończy pastwić się. No strzela! Walczą do końca, brawo, ale tą bramką zmniejszają tylko i tak wysokie prowadzenie rywala. Popatrzmy na powtórkę.
Zdobyli szybko bramkę, odpowiadają.
Witajcie po pierwszym spotkaniu w tym odcinku. Udało się zwyciężyć z Sunderlandem 5-2 i było to spotkanie, w którym udawało się prawie wszystko. Szkoda, że straciliśmy tą bramkę na 5-2, bo taka głupia kontra wyszła. No ale cóż, nic na to nie poradzimy. Tak więc analiza. Świetnie spisali się nasi napastnicy Wellington i Van Persie, którzy naprawdę, no, jakby grali tak cały sezon, to mielibyśmy mistrzostwo już chyba zapewnione. Oraz całkiem niezły mecz Musacchio, który zdobył bramkę i nieźle spisywał się w obronie. Okej, tak więc kontynuujmy sobie. Okej. Udało się wbić kolejny level, super. Dobra, kontynuujmy sobie.
Przełożone spotkanie na 7 marca, czyli jakoś za chwilę pewnie. Tak, dokładnie. No niestety nie odpoczniemy sobie za bardzo. Zobaczmy, jak wygląda zmęczenie chłopaków. Nie jest jakoś strasznie źle. Walcott wejdzie tutaj, tutaj wejdzie Diaby, tutaj Jenkinson, a na środku załóżmy... Niech będzie Giroud. I może damy szansę Fabiańskiemu, który już dawno nie grał. Ok, tutaj zmienimy sobie Gervinho, żeby całkowicie odpoczął. Ktoś tutaj jeszcze mógłby wejść? Może Frimpong niech wejdzie, załóżmy za Ramseya. I okej, tak więc skład mamy gotowy. Zobaczmy sobie tabelę. Czy Manchester ma tyle samo meczy co my, ale mamy 3 punkty przewagi. No dobra, mam nadzieję, że uda się z Newcastle wygrać i żeby ta przewaga się albo powiększyła, albo co najmniej utrzymała. Więc rozpocznijmy sobie to spotkanie. Stoję całkiem okej właściwie. Czy też <laughs> wyszli taką samą formacją jak my. No jakoś strasznie dobry skład nie jest, no ale każdego rywala nie możemy zlekceważyć i powinniśmy i tak czy siak szanować go, żeby nie odnieść jakiejś głupiej porażki. I ta wpadka mogłaby ponownie dać szansę Manchesterowi. Tak więc ja was teraz zapraszam na skrót i oczywiście usłyszymy się zaraz po nim.
Diaby świetnie interweniuje. Przeciwnicy przejmują piłkę. Czy to wykorzysta? Takie strzały to bramkarz może bronić za... Ależ okazja! Uderzenie, brawo, gol! Słabo kryją, no i będzie szansa. Może być groźnie. Główkuje na bramkę. No tak. Świetnie zagrał. No, będzie gol i mamy gola, proszę państwa. No, można powiedzieć wejście smoka. Wszedł z ławki rezerwowych i od razu zdobył gola.
I witajcie po drugim spotkaniu w tym odcinku. Ponownie udało się zwyciężyć, tym razem może troszeczkę mniej okazale, ale najważniejsze zwycięstwo. Tak więc najlepiej spisali się Wellington oraz Łukasz Fabiański, który zagrał całkiem solidne spotkanie, jak na bramkarza, który na co dzień nie gra. Poza tym nieźle spisał się Mertens, co mnie cieszy, bo fajnie by się zaczął rozwijać, bo ten poziom 81 to nie jest zbyt dużo, a potencjał kolega ma spory. Tak więc sobie przejdźmy już dalej i może dokontynuujmy do 18 marca?
Wow. To mamy teraz parę przerwy. No chyba, że znowu przełożę nam spotkanie. No właśnie. A nie, to nie to spotkanie na szczęście. Nagroda z turnieju 403 tysiące. To już jest w miarę coś. Czyli co, my nie gramy już rewanżu z Sunderlandem? Okej, być może wyjdziesz, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Zobaczmy. Czy my już nie gramy w takim razie z Sunderlandem, tak? Tak, nie gramy po prostu. Aha, tylko w przypadku remisu byłaby taka sytuacja. Okej, w takim razie niestety, ale gramy z Liverpoolem 15 kwietnia, więc jeszcze troszeczkę czasu mamy, żeby się przygotować do tego spotkania. No ale na pewno nie będzie to zbyt łatwy mecz. No dobra, przygotujmy sobie może skład na najbliższe spotkanie. Fajnie, wszyscy wypoczęci, tak więc możemy wyjść najlepiej... Chwila, chwila, chwila. Czy Everton jest teraz na 10. miejscu, a potem gramy z Aston Villą, ale mamy tydzień przerwy, więc spokojnie możemy wyjść najlepszym składem, a chłopaki i tak sobie odpoczną. Musacchio i Ogbonna oczywiście. Na prawej stronie Gervinho, w środku pola Wilshere i Arteta, na lewej stronie Mertens, Van Persie z Wellingtonem w ataku. Okej, jak najbardziej to pasuje. Teraz tak, na ławce rezerwowych usiądzie sobie Mikel jako skrzydłowy, nie Oxlade, tylko Walcott. Jako środkowi Frimpong i Benayoun, może Ramsey lepiej. Tak, okej, Ramsey. I napastnicy Ojo i Agbonlahor, jak najbardziej może tak być. Tak więc wszystko już mamy przygotowane. Zerknijmy może tylko na tabelę. Mamy mecz... Oj, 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 musimy zwyciężyć. Ponieważ Manchester United również wygrał swoje spotkanie. I jeżeli nie wygramy, no to niestety znowu będziemy mieli tyle samo punktów, więc trzeba uważać i zwyciężyć to spotkanie, chociaż Everton powinniśmy dać radę. Chyba z tym rywalem gra nam się w miarę przyjemnie, tak więc powinno być ok. Ale w tym odcinku to będzie już na tyle. Mam nadzieję, że się podobało i do usłyszenia następnym razem. Na razie, cześć.